Zdąży złapać piłkę. Niestety Kurowski źle przyjął piłkę w polu karnym, zmuszony do wypadu bardziej na lewo. I właśnie tym bardziej, tym samym zmuszony bardziej do dośrodkowania. Teraz znowu Kurowski ma szansę poprawić swoje dośrodkowanie i jest bramka! Jest gol Krzysztofa Kurowskiego. Dziewiąta minuta. Oliwier Maciocha nie złapał tej piłki. O, ona jednak ląduje łupem Stali Brzeg. Brusiło. Sypek, dośrodkowanie. Muszyński wybija piłkę. Wołczek. Wołczek, niestety piłka mu się podwinęła pod nogę. Wutan! jeden do jednego w czterdziestej czwartej minucie spotkania.